Cześć, witam wszystkich miłośników fotografii na kanale Fotografia jest Fajna. Mam na imię Paweł, a dzisiaj będzie o tym, jak robić ostre zdjęcia, zwłaszcza teleobiektywem. Raczej, żeby z, e, odpowiedzieć sobie na pytanie, jak robić ostre zdjęcia, trzeba zrozumieć, dlaczego zdjęcia czasami są nieostre. Jedną z przyczyn nieostrych zdjęć jest y, postawa, czyli zła postawa fotografa. Jeśli ja w ten sposób wezmę aparat i będę chciał zrobić zdjęcie, to nie ma siły, to wszystko drży. Ważna jest postawa. Yy, od czego zaczynamy? Od nóg. Stawiamy nogi, ja się cofnę może ten kawałeczek, na szerokości barków, jedna lekko do przodu, druga do tyłu. Ręka lewa podpiera, yy, podpiera aparat w środkowym punkcie, czyli w punkcie ciężkości, łokieć przyłożony do ciała, po to, żeby ten ciężar, z tej strony, z tej strony, ten ciężar z aparatu przechodził przez łokieć na, na e, ciało i na nogi. W ten sposób jedna noga lekko do tyłu, druga ręka łapie aparat mocno z prawej strony, spust naciskamy no jednym palcem i też łokieć nie może wystawać w ten sposób, bo raz, że jest niestabilny, a dwa, że jak ktoś będzie szedł, to mnie potrąci i zamiast zrobić tam zdjęcie, to ja zrobię o taki wyskok do przodu i zanim wrócę z powrotem i będę chciał znowu zrobić zdjęcie, to tam już nikogo nie będzie. Więc drugi łokieć przyciągnięty do siebie i w ten sposób taka zwarta postawa, ciach i spokojnie, nie ma tego, że ja naciskam tak w ten sposób z spust, żeby zrobić zdjęcie, bo mi się poruszy. Spokojnie, nie, chciałem powiedzieć powoli, to nie musi być powoli, spokojnie, ale szybko naciskam spust. To zależy od spustu. No te elektroniczne spusty są takie, że jak, tak jak w tym przyłożę palec, ja <laughs> znam swój aparat, to ja dokładnie wiem, jak nacisnąć, żeby zrobić zdjęcie. I to już gwarantuje, że duża część zdjęć będzie ostra. Oczywiście oko przyciśnięte, przyciśnięte do y, wizjera tego wewnętrznego daje mi to trzeci punkt podparcia. Mam jeden punkt podparcia dla aparatu, drugi, trzeci. Aparat jest zdecydowanie bardziej stabilny. No, nawet postawiając w ten sposób, o w taki sposób, jak widziałem, no dobrze, można, można, tylko kręgosłup później jak boli, to, to, to nie ma się co dziwić. Ta postawa musi być naturalna, taka, żebyś mógł w ten sposób stanąć i robić zdjęcia przez godzinę. Ja wiem, ja kiedyś y, trenowałem y, pistolet sportowy. I tam było bardzo ważną rzeczą właśnie postawa, ustawienie się, postawienie i tak to, co się nazywało pamięcią mięśniową, czyli ręka szła do góry, ja nie patrzyłem i zawsze była w środku tarczy. I tutaj, jeśli ja tą postawę wyćwiczę, to też będzie taka pamięć mięśniowa. Te mięśnie w takiej postawie, jak stoję, one się nie męczą, one sobie odpoczywają. W związku z tym, jak się nie męczą, to też nie drżą. A to, co mi przenosi się na aparat, to są właśnie te mikrodrgania aparatu, które powodują, że zdjęcie może być poruszone, plus y, moja reakcja na spust, czyli jego, jego y, odpowiedź na moją reakcję na spust może spowodować, że to zdjęcie się ruszy. I to jest pierwsza rzecz, czyli zła postawa. Złapię tak, tak i robię zdjęcie i liczę na to, że to zdjęcie wyjdzie ostre. Nie wyjdzie ostre, nie ma co liczyć. Znaczy nie, no któreś może wyjść ostre, ale po co? Jeśli ja mogę zapewnić sobie stuprocentową pewność yy, zrobienia ostrego zdjęcia przez postawę. Druga rzecz. Yy, jest coś takiego jak czas yy, otwarcia migawki minimalny powinien być adekwatny do ogniskowej obiektywu. To znaczy, czym, yy, to znaczy, że jeśli ja, bo te drżenia, nawet jeśli ja jestem w ten sposób, one się przenoszą na obiektyw. W jakiś minimalny sposób się przenoszą na obiektyw. Czym dłuższy obiektyw, tym one są takie wyraźniejsze, przenoszące się. Więc ten czas minimalny, żeby te przenoszenie się tego, tych drgań nie było zauważane na zdjęciu, musi być taki jak ogniskowa. Czyli jeśli ja mam tutaj ogniskową dwieście milimetrów tego obiektywu na dłuższym końcu, to czas minimalny powinien być jedna dwusetna część sekundy. I ja ustawiam sobie wtedy priorytet przysłony, priorytet czasu, jedna dwusetna. Ja mogę ustawić o jedną dwusetną i w tym momencie, jeśli mam taką postawę, w ten sposób, to ja wiem, że to zdjęcie będzie ostre. Sprawdziłem tylko, czy autofokus włączyłem. O! Zabrałem jeden obiektyw, yy, który miałem w efekcie zabrać. Yy. No. W związku z tym yy, to jest siedemdziesiąt dwieście, taki podstawowy obiektyw, który można, w którym w każdym systemie jest i który w każdym systemie można używać. Oczywiście, jeśli robię zdjęcie na siedemdziesiąt, wystarczy mi jedna siedemdziesiąta część sekundy. No dobra, ja używam pełnej klatki. A co z A P S C albo z mikro cztery trzecie? Czy ja wtedy powinienem używać przy A P S C, gdzie jest krop powiedzmy jeden i pół, i ten obiektyw dwieście milimetrów robi zdjęcia, które wyglądają jak zdjęcia robione pełną klatką trzysta milimetrów, czy jeśli ja go podepnę, ten obiektyw, powiedzmy siedemdziesiąt dwieście do mikro cztery trzecie i on będzie miał wrażenie, jakby miał obiektyw czterysta milimetrów?
Odpowiedź, odpowiedź na to nie ma jednoznacznej, ponieważ nie ma też jednoznacznie określonego, że to musi być ta jedna dwusetna, bo to zależy też od y, y, człowieka, od tego, jak masz tą stabilną postawę, czy nie jesteś nerwowy, czy naciskasz dobrze spust, czy ten aparat jest ciężki, jakie jest w nim machnięcie lustra, jeśli to jest lustrzanka, czy jakie to jest twoja, twoje zachowanie, jeśli to jest bezlusterkowiec. Więc to jest tak, że jedna osoba, to jedna dwusetna będzie dobra przy pełnej klatce, dla innego może się okazać, że on nie, on potrzebuje jeszcze krótszy czas, ponieważ sam z siebie jest na tyle rozdygotany, że ten czas musi być krótszy. A różnica do A P S C czy do pełnej klatki to jest raptem pół E V albo jeden E V, czyli to nie jest duża różnica. Osobiście yy, wolę zastosować krótszy czas i mieć pewne zdjęcie, podbijając czułość, oczywiście rekompensując to przeważnie czułością w tej chwili, żeby mieć pewność, że mam pewne, ostre zdjęcie. Nie robię, staram się nie robić zdjęć, które są niepewne, czyli że dobra, ustawię tam, zrobię raz, dwa, trzy, cztery, pięć zdjęć i te pięć zdjęć, może coś z tego będzie ostre. Po co? Wolę zrobić, podniosę czułość do czterysta, a co mi szkodzi? Ustawię i wiem, że to zdjęcie musi być ostre. Musi być ostre, bo to mamy dwa elementy. Trzeci. Będzie ostre, jeśli autofokus ustawi ostrość tam, gdzie ja chciałem. Bardzo częstym błędem nieostrych zdjęć, cześć, jest to, że po prostu autofokus, któremu ja pozwoliłem wybierać punkty autofokusa, on nie wie, na co ja chciałem ustawić zdjęcie. On po prostu nie zorientował się, no bo nie przewidział, nie, nie doszedł do tego, czy, czy co ja chcę. No tu widzę rząd latarni, rząd latarni. Dobra, ale na której latarni ja bym chciał ustawić ostrość? Ale szaro-burę zdjęcie. <laughs> No taki jest świat w tej chwili. Yy, którą latarnię ja bym chciał? On wybierze którąś. I to może nie być ta, o którą mi chodzi. To jest, nie wiem, robię zdjęcie dziewczyna, ładna dziewczyna, robię portret. Stoi, z tyłu jest za nią kawałeczek dalej jest ściana, taka pnącza. Ja widzę tą scenę, bo ja robiłem jakieś takie zdjęcia. Pnącza na tej ścianie się, tej murze takim się pną. Tu stoi dziewczyna lekko w cieniu, słońce przebija się przez listki. Ja podnoszę autofokus, a, aparat i mój autofokus zaczyna szukać, co tu jest najważniejsze. I co wybiera? Ścianę za, za modelką. Pierwsze zdjęcie, Ściana za modelką, ojejku, drugie zdjęcie, nie no, oczywiście, znaczy i to jest tak, żeby temu zapobiec, ja osobiście od wielu, od wielu lat, czy powiedzmy od, od prawie zawsze, używam jednego punktu autofokusa, centralnego, środkowego punktu autofokusa. Podnoszę aparat, celuję w to, co chciałem, żeby było ostre, czyli w tym momencie w twarz modelki, a później to mogę sobie kadrować jak chcę, w tą stronę, w tamtą stronę, zrobię zdjęcie jak mi się podoba, natomiast ostrość będzie dokładnie w tym miejscu, gdzie chciałem, żeby była ostrość. I tam yy, i takie to, to będzie zdjęcie. Ono nie ma, mój aparat nie ma żadnej dowolności w wyborze sobie miejsca, wyboru miejsca autofokusa. Oczywiście mogę sobie wybrać ten punkt, czy tak jak tutaj przycisk z prawej strony i pokrętłem prze, wybiorę punkt, że dobra, tu wykadrowałem, a teraz wybiorę, gdzie on ma ustawiać ostrość, albo yy, jeszcze mogę na ekraniku wybrać, tak jak zresztą w tym aparacie tak samo mogę wybrać na ekraniku, włączę ekranik i tu będę pa palcem pukał, żeby wybrać, który to jest punkt ostrości. Tylko tyle, że to jest tak jak z kumplem wybrałem się na zdjęcia, krajobraz, widoczek, ten podniosłem, aha. Ostrość chcę na, na tej tutaj yy, drzewie, czy co to było, nie pamiętam. Ciach, ciach, przekadrowanie, zrobione zdjęcia i czekam. A on, widzę, tak klika, tutaj trzyma oko, a tu klika po tym ekraniku, próbując go zmusić, żeby ten ekranik wybrał mu tam ostrość, gdzie chce. Ustawił ostrość, zrobił zdjęcie. No dobra, <laughs> nawet mu to poszło całkiem, całkiem, czyli kilkakrotnie dłużej ode mnie. Ja mówię, ty słuchaj, przetestuj, spróbuj przekadrowanie. Ciach, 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 ciach. Mówię, tak się nie robi zdjęć. Spróbuj. No i jak spróbował, zrobił raz, drugi, trzeci, czwarty, mówi, jejku, czemu ja tak nie robiłem wcześniej, przecież to jest proste i szybkie. Nie. Oczywiście, jeśli ja robię w ten sposób i wybieram tu punkt ostrości i tak jak ten aparat jest tak ustawiony na przykład, że jeśli robię na y, tym ekranie, y, mam live view, czyli mam włączone wyświetlanie i w ten sposób bym nacisnął punkt ostrości, tu ustaw ostrość, to ten aparat jest tak zrobiony, że od razu w tym momencie, kiedy on złapie ostrość w tym punkcie, który mu wskazałem, od razu zrobi zdjęcie. Nie ma tego, że ja muszę przenieść palec na spust z powrotem, czyli tu puknąć, tu zrobić, tu puknąć, tu puknąć, tu, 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 tylko od razu tu, tu. I tak działa dużo nowoczesnych lustrzanek, tak działają, nie wiem czy wszystkie, bezlusterkowce, że wybieram i robię zdjęcie, wybieram i robię zdjęcie. To jest dobre, jeśli mam szerokokątny obiektyw, trzymam go w ten sposób i klikam w ten sposób, ale jeśli mam teleobiektyw, to klikanie w ten ekranik tutaj jest niewykonalne praktycznie. W związku z tym, jeśli używam długiego obiektywu, siedemdziesiąt dwieście to już jest długi obiektyw, to Centralny punkt autofokusa, naciskam, przekadrowuję, robię zdjęcie i mam sto procent pewności. Tak, jest jeszcze, zaraz mi powiedzą, ale jest automatyczne wykrywanie twarzy. No oczywiście, ten aparat, który mnie w tej chwili nagrywa, on automatycznie wykrywa twarz i robi to bardzo dobrze. On w tej chwili ma obowiązek trzymania mnie, mojej twarzy i w sumie to nawet jak ludzie przechodzą i się gapią, to on nie przeskakuje na nich. Ale na przykład jak nagrywam w pracowni u siebie, to widzę, jak czasami przeskakuje na fotel obok mnie, znaczy na, na oparcie fotela, bo tamte otwór, otwory w oparciu skojarzyły mu się, że może to jest bardziej twarzowe od mojej twarzy. <laughs> No nie, aż taki nieurodziwy to nie jestem. Natomiast potrafi się pomylić. No, współczesne aparaty, yy, bawiłem się takim, nie mam, mój żaden yy, nie wykrywa oka. Yy, wykrywa oko. Dokładnie, że jeśli masz bardzo jasny obiektyw, to on ustawi na to oko ostrość i zrobi to. I to działa perfekcyjnie. Ale to wykrywanie twarzy, wykrywanie oka, wykrywanie pełzającego węża czy czegokolwiek, bo już w tej chwili wymyślają różne rzeczy, działa dobrze w aparatach z tych z najwyższej półki, które mają bardzo szybki procesor. Jeśli masz aparat nawet trochę tańszy albo trochę starszy i ten procesor jest trochę wolniejszy, to on już może mieć problemy ze znalezieniem zarówno tej twarzy, jak i yy, innych rzeczy. Pamiętam taki aparat, gdzie on samoczynnie robił zdjęcia w momencie, kiedy się człowiek uśmiechnął. I on robił tylko tak to czekał, dopóki się ktoś nie uśmiechnął na zdjęciu, to nie zrobił zdjęcia. To nawet fajnie działało. Nie pamiętam, co to był za aparat i tak się bawiliśmy, ale któregoś razu stanęliśmy, hmm, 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 wszyscy się uśmiechają, a on nic. A on smutny i nie zrobił zdjęcia. I trzeba było podejść i tradycyjnie nacisnąć mu samowyzwalacz dziesięć sekund mm, i zrobił zdjęcie. Nie wiem, czy za słabo się uśmie- uśmiechaliśmy. Ta e, automatyka jest zawodna. A ja, robiąc zdjęcia, na przykład jako reporter, potrzebuję zrobić zdjęcie, ja nie mogę się zdać na automatykę. Ja muszę zrobić to zdjęcie w tym momencie konkretnym, konkretne zdjęcie i nie ma przeproś. Ono musi być. I wtedy przekadrowanie jest lepsze, a ten automatyczny wybór punktów ostrości się często myli. To były trzy. Czwarty powód, dla którego zdjęcie jest nieostre. <laughs> Bo mm, mówiłem o stabilizacji w obiektywie. Nie. Ten obiektyw, który zabrałem, nie ma stabilizacji w ogóle, ale mam drugi taki sam, który ma stabilizację. I to drżenie rąk, które jest, mogę zniwelować za pomocą stabilizacji w obiektywie, w aparacie, czy tak jak tamten, co mnie nagrywa, on może jednocześnie i w obiektywie, i w aparacie stabilizować, co działa bardzo dobrze. Ale powiedzmy, że wziąłbym ten ze stabilizacją i wtedy Nie muszę trzymać się tej jednej dwu-, dwusetnej przy ogniskowej dwieście milimetrów, tylko mogę włączyć stabilizację. Zakładając, że ta stabilizacja ma trzy E V. E V to są stopnie naświetlenia. jeden E V to jest o jeden jaśniej albo jeden ciemniej od poprzedniego, czyli jeśli to było trzy E V powiedziałem, czyli zamiast jednej dwusetnej jeden E V to by była jedna setna, czyli o połowę wolniej mogę wziąć. Oczywiście analogicznie y, ekspozycję wyrównuję za pomocą przysłony lub y, czułości. jedna pięćdziesiąta to jest dwa E V, jedna dwudziesta piąta to jest trzy E V. Czyli ja tym obiektywem ze stabilizacją, tym drugim swoim, y, mógłbym robić na ogniskowej dwieście milimetrów przy jednej dwudziestej piątej. I super zrobi zdjęcie i to zdjęcie będzie ostre, ale to jest ten czwarty powód, dla którego mamy nieostre zdjęcia. Osoba, która tam jest, załóżmy osoba, pies, cokolwiek, co tam się znajduje, może się poruszyć. I to trzeba brać pod uwagę, że obiekty na zdjęciu, które ja fotografuję, też nie zawsze są martwe, czyli też się poruszają. To może być gałęzie drzewa, które się po-, powiewa, woda na wodzie, na, na, fala na wodzie, która się robi, kaczuszki, bo tak patrzę, co tu mi się przewija, kaczuszki, ludzie, człowiek na rowerze, samochód, pies biega, ptaszek leci, to wszystko się porusza i przy jednej dwudziestej piątej on się rozmarze. I co z tego, że ja zrobiłem niby ostre zdjęcie, jak on jest nieostry. I w tym momencie trzeba zrobić, mimo tego, że ja mam stabilizację, mimo tego, że ja mam postawę, mimo tego właściwą, spięłem się, ustawiłem, to i tak muszę ustawić jedną pięćsetną część sekundy, jedną tysięczną część sekundy, żeby uzyskać ostry obraz tego, co chcę sfotografować. I nie ma przeproś. I tego już się nie przeskoczy w żaden sposób. To, słoneczko wyszło, to musi, musi być wtedy zrekompensowane bardzo krótkim czasem, czyli biegające dzieci, jakbym nie kombinował, żeby zrobić jedna pięćsetna albo jedna tysięczna, nie przejmując się, jedna tysięczna spokojnie. I wtedy mogę oczywiście mieć niechlujną postawę, bo i tak ta jedna tysięczna to yy, ustabilizuje. Mogę wyłączyć stabilizację, bo ona jest bez sensu, tylko prąd z baterii mi niepotrzebnie zjada, więc mogę stabilizację wyłączyć i robić na jednej tysięcznej osoby, które się przesuwają, na jakimś tam otwarciu przysłony z wyższą automatycznie czułością. Ale współczesne aparaty, tak jak ten trzy tysiące dwieście I S O, spokojnie wychodzą dobre zdjęcia. A jeśli to ma być zdjęcie reporterskie, to sześć tysięcy czterysta i też yy, będzie przy lekkim odszumieniu później yy, w komputerze, w programie graficznym, to zdjęcie będzie bardzo przyzwoite cały czas. W związku z tym Yy, mając współczesny sprzęt, mamy lepiej, bo nie musimy bać się o to, że nasza czułość matrycy będzie za mała i możemy spokojnie podbijać czułość, używając krótszych czasów otwarcia migawki. I wtedy będziemy mieli znowu ostre zdjęcie. I cztery zasady, czyli postawa, spust, postawa, czyli dobra postawa, spokojne naciskanie spustu, czas analogiczny do ogniskowej, czy to mamy stabilizację, czy nie mamy stabilizację. Czwarty punkt, ostrość, żeby ona trafiła tam, gdzie my chcemy, a nie tam, gdzie ona by chciała, albo gdzie jej się wydaje. I piąty i czwarty punkt, czyli czas otwarcia migawki musi być analogiczny do tego, co fotografujemy, żeby to, to, co tam robimy zdjęcie, nam się nie poruszyło. I wtedy mamy zawsze ostre zdjęcia, czego wszystkim oczywiście życzę. Uff, nawet nie kasłałem, nie wiem, kto zauważył. <coughs> Pewnie jak skończę, to zakaszlę się na śmierć. Dobrze, dziękuję Ci za uwagę, zapraszam do oglądania innych filmów i do zobaczenia. Cześć!